Dzień dobry.
Dzień dobry.
Stanisław Krajski. Ta rozmowa jest nagrywana, czy pan się na to zgadza?
Tak, zgadzam się.
Zostanie umieszczona na YouTube, a następnie na stronie poświęconej księdzu Mirosławowi Mikulskiemu. Czy na to też się pan zgadza?
Tak, zgadzam się.
Dobrze. Yy, czy pan jest taką osobą, którą można by prawie że nazwać kronikarzem yy, księdza Mikulskiego z ostatnich dwudziestu dwóch lat, bo towarzyszy mu pan w jakimś sensie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Pewnie pierwsze kilka lat to nie było takie yy, częste.
To było przyglądanie się bardziej. <laughs>
Tak, przyglądanie się takiego parafianina nowemu proboszczowi, tak?
Tak, tak, a ja jestem dość nieufnym człowiekiem i żeby się jakoś zaangażować, to nie jest tak prosto, żeby człowiekowi do końca wierzyć i no, no to już jest natura naukowca, który przygląda się, patrzy, musi doświadczyć czegoś i to rzeczywiście nie jest, nie jest proste, żeby tak ktoś wszedł bardziej w życie, jeśli chodzi już o przyjaźń czy coś takiego.
Ale pierwsze takie zbliżenie z tego, co, co wiem, z tego, co mi się wydaje, to było, e, kiedy wynikły pewne problemy w szkole, do której chodzili państwa synowie, prawda? I tam e, jakoś w pewnym momencie też pojawił się ksiądz Mikulski.
Tak, no to właściwie to, to był rok osiemdziesiąty dziewiąty. Szkoła była bardzo kiepska, zapuszczona, dyrekcja była no bardzo wtedy jeszcze taka <clears throat> nomenklaturowa. Wszystko to było kiepskie. I myśmy zaczynali tam z kolegami, koleżankami próbować tą szkołę jakoś zmienić, coś, coś robić na forum szkoły od strony, już, już jak się zaczęła ta demokracja u nas, rok osiemdziesiąty dziewiąty, no żeby, żeby zmienić, no nie, nie dzieci wyprowadzić do innej szkoły, prawda, nasze, ale żeby tą szkołę jakoś zmienić. No i, i właściwie jeszcze za, za tą, zanim, zanim dyrekcja została zmieniona, zanim <clears throat> został znaleziony dyrektor i, i, i zatrudniony z konkursu, prawda, do, do tej szkoły, to jeszcze próbowaliśmy coś robić z, w starym składzie.
dyrekcji. I między innymi coś próbowaliśmy dla dzieciaków zorganizować takie zajęcia sportowe sobotnie. I wprawdzie księdza jeszcze nie znałem dobrze, ale zapytałem, pamiętam, dwadzieścia ponad lat temu było, czy ksiądz nie miałby ochoty coś tam dla dzieciaków. Może to wynikło również, że sam ksiądz zaproponował, czy nie trzeba jakoś pomóc w szkole. Już tego nie pamiętam. W każdym bądź razie pamiętam, że przyszedł do szkoły w sobotę i przez kilka godzin z dziećmi miał różne sportowe zajęcia, bardzo ciekawe, bo myśmy właśnie chcieli tak jakoś te dzieci no, rozkręcić jakoś, żeby miały coś ciekawego, prawda, oprócz tych zajęć. No, różne, różne takie akcje prowadziliśmy. I to, co pamiętam, że ksiądz, ksiądz bardzo chętnie swój czas poświęcił i to było systematycznie w każdą sobotę. Pamiętam, przychodził do szkoły i z tymi dzieciakami ćwiczył, trenował, pokazywał różne ciekawe gry, zabawy, ćwiczenia, grał w piłkę. Ot tak po prostu, bez, bez żadnej komitet rodzicielski go zaprosił i, i z tymi dzieciakami. A później zaczął organizować różne, różne zawody dla tych dzieci. Pamiętam takie ro, na rowerkach, te dzieci od, od dwóch, trzech <laughs> lat właściwie, nasz synek trzy, trzyletni jeden na takim rowerku trzykołowym też jechał, było już poza szkołą, blisko portu praskiego, więc, więc takie, to, to, to były te początki, no ale to...
Ale to wciągnął też jednego z synów, przynajmniej z tego co wiem, do tego, żeby brał udział w tym międzynarodowym turnieju tenisa stołowego.
A tak, tak, to był, to był jeden z najmłodszych jeszcze, pamiętam, wieźliśmy jego i taką malutką dziewczynkę z, z rakietkami i, i piłeczką do księdza prymasa Glempa właśnie po, w czasie tego spotkania, to wtedy było w tym domu akademików w Hybrydach, były zorganizowane te pierwsze zawody i, i to była jakaś taka też fajna sprawa, że dzieciaki się mogły prymasem zetknąć właśnie po tych zawodach. No tak, tak pamięć, tak powiem, tak.
I tam w parafii Świętego Floriana ksiądz zorganizował ten P K S, parafialny klub sportowy Lotto.
Czy państwo jakoś mieli z tym coś wspólnego?
No on w ogóle był pomysłodawcą i twórcą w ogóle tych parafialnych klubów sportowych na całą Polskę. No właśnie ten Lotto zorganizowany przy parafii Świętego Floriana był tym pierwszym. Ja panu powiem,
No ale czy, wy, czy państwo się jakoś zaangażowali w ten klub, czy nie?
ja panu powiem tak, myśmy, ja, ja miałem wtedy no, bardzo dużo różnych spraw na głowie. Po pierwsze, kończyłem habilitację. Po drugie, moi rodzice byli ciężko chorzy, umierający już właściwie w Skarżysku. Małe dzieci były. Było różnych problemów bardzo dużo. Więc myśmy, myśmy, trudno powiedzieć, że myśmy się zaangażowali jakoś tak w sposób stały. No to, to, to się nie dało czasowo pogodzić. Zresztą też tą szkołę wtedy reformowaliśmy. Natomiast powiedziałbym, byliśmy bardzo, widzieliśmy, co się dzieje, bo wiedzieliśmy, że no, parafia to nie tylko kościół, prawda, to jest i szkoła, to są ci ludzie wokoło. I widzieliśmy, że ten ksiądz jest tą częścią, częścią tej społeczności parafialnej i tego kościoła w tym pojęciu szerszym, w tym pojęciu, jak, jak my to rozumiemy, i widzieliśmy, że ten ksiądz tak to rozumie, że to nie zamyka się, prawda, ale wprost przeciwnie, on wychodzi. W związku z czym, kiedy tylko była jakaś możliwość, to no, troszkę pomagaliśmy, prawda, w tym wszystkim. Jak była możliwość finansowa, prawda, to też, bo widzieliśmy. I tutaj muszę powiedzieć, że ksiądz nigdy nie prosił o pieniądze, nikogo. On tak to mówił, że to człowiek nie był w stanie no, nie wyjąć z portfela, jak miał w tym portfelu, jak opowiadał o tym wszystkim. Ale to nie było w żadnym wypadku jakieś takie, bo przecież to wszystko wymagało jakichś środków finansowych, żeby zorganizować, tak jak on zorganizował te zajęcia sportowe. Proszę sobie wyobrazić, że to jest ponad czterystu dzieciaków w, cztery, w około czterdziestu sekcjach zorganizowanych w tym klubie było, tak jak ja pamiętam. No trzeba było tych trenerów różnych jakoś zorganizować. To byli wszystko ludzie, a przecież ksiądz przyszedł do świeżej parafii, w której się czuł jeszcze tak bardzo nieswojo, a jednak to mu się udało zrobić i To uważam, że to, no, no nie chcę tutaj wielkich słów mówić, cud, prawda, no ale rzeczy niesamowite, no. Rzeczy niesamowite zaczęły się dziać. Yy, efektem było to, że no właściwie taka zapuszczona parafia yy, po tych siedmiu latach, no, zupełnie nie do poznania była pod każdym względem. Więc ja już troszeczkę się yy, roz, yy, rozgadałem, ale
Mhm. A kiedy były takie, no, kiedy pojawiły się takie bliższe kontakty, że, że no, można powiedzieć, że już jakoś przyjacielskie?
yy, no to tak stopniowo. Yy, yy, ani, ani my, ani ksiądz, no nie są, nie jesteśmy ludźmi takich, yy, yy, takich tanich, szybkich kontaktów przyjacielskich. Yy, to, yy, to było takie yy, yy, wspomaganie, yy, jakieś wzajemne, no, to, powiedziałbym, to był proces bardzo, bardzo jakiś no, stopniowy i powolny. Na pewno duże, duże znaczenie było to, kiedy widzieliśmy, że ten ksiądz w ogóle od początku swojej kariery zawodowej nie miał żadnych wakacji. Myśmy jeździli do tych Plusek na nasze, do naszego domku letniskowego, więc zaproponowaliśmy to proszę księdza na trzy dni po tym obozie prawie, że tak, no, proszę przyjechać, będziemy tam rozmawiać, omawiać i tak dalej, jakieś rzeczy też i obozowe, i dał się na to y, jakoś kusić. I to też było w jakiś sposób no, nawiązanie, kiedy byliśmy non-stop y, bliższego poznania, y, już takiego y, nieformalnego. I, i myślę, że te, y, te wspólne, y, w cudzysłowie, wakacje y, trzy, czterodniowe y, bardzo, bardzo nas zbliżyły do siebie y, i widzieliśmy, że no, ta pomoc jest no, niezbędna, że robi wspaniałe rzeczy. No właściwie no, znowuż no, wracam do tych ogólnych takich spraw, no, uważam, że to jest ksiądz, który jest instytucją. No, czy, czytałem no, trochę i o księdzu Bosko, prawda, mamy te książki. No jak się czyta y, tych wielkich, y, te wielkie nazwiska, no już święte i tak dalej, a tutaj człowiek nagle pojawił się w naszym życiu, y, no taki, no niby zwykły człowiek, ale, ale to nie odbiegał w żaden sposób i, i tak po, no, po tych latach mogę powiedzieć, że no nie spotkałem, nie, nie zetknąłem się z tak szeroką gamą tych działalności i taką charyzmą i taką niezłomnością, prawda, wśród no, różnych osób, księży, prawda, jak ksiądz Mikulski po prostu, ta, taka skuteczność działania. Myślę, że najlepiej to ujęła w ostatnim gościu niedzielnym pani redaktor Agata Puścikowska, która, która no tak podsumowała działalność jakoś księdza Mikulskiego jako takiej instytucji. Ile tych dzieciaków, ile tych sportowców przeszło przez jego, przez jego, no tak powiedzieć, przez jego <laughs> ręce i, i ile ludzi generalnie. To jeden człowiek, no, no właściwie o jednym mogę tylko powiedzieć, tutaj przepraszam, że po, to, za to porównanie, ale też w moim pojęciu, no to jest Jan Paweł drugi, prawda? Także to jest, <laughs> to jest tego, tego, tego moim zdaniem, tego formatu człowiek oczywiście działający na tej, w tej mniejszej skali, ale ta skala była bardzo też szeroka, jeżeli weźmiemy tych sportowców, prawda, ogólnopolskich i tak dalej. Więc on robił ogromnie dużo, no jest to tytan pracy, a to, co robi już jako emeryt, bez takiego oparcia własnej parafii, prawda, nie będąc ani rezydentem, no to to już jest i w tym wieku, prawda, i jest w stanie kontynuować, a nawet rozszerzać swoją działalność, to już się jakoś ociera o, o takie, no, nie, nie wiemy jak, jak, jak jest w stanie, znaczy wiemy, jak on to robi, ale że jest w stanie doprowadzać no, te i obozy, i te turnieje do, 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 do tego rozkwitu, mając tak w tej chwili ograniczone y, możliwości działania, no to to jest y, charyzma. No,
Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo.